Kochani, witam serdecznie Koziorożca w czytaniu na lipiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dziękuję Wam za subskrypcję, dziękuję, że jesteście. Pamiętajcie, że te subskrypcje pozwalają mi łączyć się jakby z Waszą energią, co tutaj też skutkuje tym, że te czytania bardziej z Wami rezonują. Również pamiętajcie, że czasowo to wszystko może ulec przesunięciu, tak? Każde czytanie, nawet prywatne, zdarzy się tak, że my coś rzucamy karty jakby na jakiś czasowy ogranicznik, czyli na przykład pół roku, a to się wydarza nam za, za rok czy za dwa lata. I tu jest tak samo. Warto więc sprawdzać sobie te horoskopy gdzieś tam poprzednie, czy czasami to, co było w czerwcu, nie wydarza się w lipcu i, i, i odwrotnie mogą właśnie te przesunięcia gdzieś tu być. Także to takie, taka mała sugestia. Kochani, jeśli chodzi o ogólny rozkład, co Wam się tu wydarzy w tym lipcu? Jakieś wybory będziecie podejmować. Być może będą to wybory związane z pieniędzmi, może jakimiś wydatkami, może jakiś zakup lub też pracą, tak? W każdym bądź razie zarobkowością. Bo mm, tu się przede wszystkim finanse pokazują. Tak jakby to był miesiąc właśnie, który Wam przyniesie te pieniądze, jak najbardziej tak. Wy będziecie się starać, a szczególnie kobiety, o utrzymanie własnego bytu, budżetu. I to będzie jakby dla Was najważniejsze. I wszystko, co robicie, czy to są związki, czy to są, czy to jest praca, czy to jest coś innego, będzie się kręciło wokół finansów. Albo chcecie utrzymać się na takiej pozycji, jaką macie obecnie, albo chcecie coś zyskać, może coś zainwestować. W każdym bądź razie tu ten miesiąc pod względem finansowym. Dużo myślenia, jakieś wiadomości mogą do Was y, też przyjść y, z różnych, z różnych, z różnych źródeł. Możecie się spotykać, bo gdzieś tu mamy spotkania towarzyskie. Fajnie, miło spędzony czas. Może jakieś wakacje mm, też sobie będziecie planować. Taka względna stabilizacja. Y, Aczkolwiek bardziej oparcie finansowe i to poczucie bezpieczeństwa to Wam będzie mm, jakby towarzyszyło, niż uczuciowość. Te uczucia macie albo zamknięte, może ich nie potrzebujecie, a, a, a może po prostu nie są ważne na ten, na ten czas. Single. Czy w życiu singla pojawi się ktoś do stałego związku? Coś tu się może pojawić. Też na jakimś wyjeździe możecie kogoś spotkać, przy pracy możecie kogoś spotkać, tak, bo taka możliwość jest. W każdym bądź razie ta relacja, która gdzieś tu ma możliwość, ona będzie wymagała dłuższego czasu na realizację.
Tu się nic szybko też nie zadzieje. W ogóle ogólnie, no, no co, co nagle to po diable, to lepiej z dystansem do tego podejść. Całkiem fajnie może rokować, mm, aczkolwiek nie za szybko wymuszajcie na tych osobach jakieś wasze y, własne wizje, y, bo możecie się poczuć zranieni. Jeśli komuś za szybko coś narzucicie, może się okazać, że ten ktoś z was zrezygnuje i później jest takie rozczarowanie. No miało być pięknie, a, a nie wyszło. Często to się mm, pojawia, jak przechodzicie na takie rozkłady prywatne, gdzie mówimy wam, że, że tutaj jest, pokazuje się jakiś partner do związku i wy biegniecie na hura, no to najlepiej już niech mi obrączkę założy na rączkę i będzie pięknie, a okazuje się, że partner odskakuje. No tak, no każdy by się wystraszył, więc jak podejdziecie do niego, do tego e, przypadku swojego, czy to mężczyzna, czy kobieta, na spokojnie, będziecie tą relację najpierw e, rozwijali powoli, nie narzucali e, swojej wersji e, wydarzeń, może się okazać, że z tego wyjdzie coś fajnego. Jeśli to spalicie, trudno, wasz wybór. Związki stałe. I tu, tak jak powiedziałam, bardziej Was będą interesowały sprawy finansowe niż właściwie ten związek. Ten związek jest. O, tyle bym mogła powiedzieć. Jest, żyjecie obok siebie. Pieniądze to jest coś, co jest dla Was najważniejsze, tak? Zapewnienie bytu, możecie robić jakieś remonty, możecie, mogą tu być kupno domu lub czegoś do domu i to będzie Was pochłaniało, aczkolwiek sam związek, mam wrażenie, że będzie Was nieco rozczarowywał. Może jesteście już w jakiejś relacji, która nie spełnia Was uczuciowo, bo Wy tak jakby zapewniacie sobie byt, to to co powiedziałam, zapewniacie sobie byt, stawiacie na tą e, sferę życiową, niekoniecznie na uczuciową, a to powoduje, że owszem, może i macie te pieniądze, ten ktoś Wam zapewnia e, finansowe zabezpieczenie, ale nie uczuciowe. I tu czujecie pustkę i tu możecie czuć takie nawet zranienie. To nie to, dochodzi do wniosku, że a mi by się tam marzyło jeszcze takie uniesienia, więc jak Wam się marzy uniesienia, to się nie trzymajcie tak tej kasy, tylko poszukajcie po prostu miłości. Wszystko zależy od Was, jakimi jesteście ludźmi i co jest dla Was najwyższą wartością. Jeśli to są pieniądze, to będziecie zadowoleni, tak? Bo tu może być pod względem finansowym całkiem, całkiem. Ale jeśli to są uczucia, no niekoniecznie. Może warto pobudzić te uczucia w tym partnerze, może to się powypalało i trzeba by było się jakoś to zlepić do kupy. Aniołki, uwolnij byłego partnera. Nadszedł czas, by oczyścić Twoją energię. Zobaczcie, macie takie aniołki. I kochani, być może właśnie te Wasze rozterki mm, są spowodowane, że wcześniej rozsypał się Wam jakiś związek i Wy jeszcze tam tęsknicie do jakiegoś byłego, no trzeba by było się z tego pozbyć. Lub macie jakiś inny egzemplarz, gdzie niby tu jesteście w związku, ale tamten się wydaje taki fajny, no i, i co tu teraz zrobić? I też właśnie wychodzi na to, że żyjecie z kimś obok, a a nie jesteście do końca szczęśliwi. E, jeśli szukacie związku, też dobrze by było powalczyć ze sobą, nie skupiać się na byłych. No nie wiem, może tak jak mówię, tęsknicie za kimś. Zamykajcie, były to jest były, a, i niech tam zostanie. Jeśli jesteście po jakichś ciężkich przeżyciach, też je trzeba zamknąć. Nie ciągnąć je cały czas za sobą, bo to nic dobrego nie rokuje, dlatego że w każdą relację wtedy wnosicie obawy niepotrzebne, bo, bo tak no, do niczego nie dojdziecie. A być może jakiś były nie daje Wam spokoju po prostu i trzeba pogonić go i tyle, tak? Aby Wam nie zawracał głowy, bo Wy już jesteście jakby w nowej energii, w nowych związkach, a on niech sobie gdzieś tam idzie. Praca i finanse. No i tej pracy będzie tutaj. Ja myślę, że pracy będzie, nawet możecie być zmęczeni tą pracą, jakby ona Wam już ciąży, no i pracujecie i pracujecie, prawda? I chcecie się jakby od tego wszystkiego odciąć. Może nawet gdzieś tu pojawić się myśl o wyjeździe, czy sam wyjazd na jakiś urlop jak najbardziej z pieniędzmi. Tak jak powiedziałam, no te pieniądze też będą, no może nie Bóg wie ile, no trzeba na nie zapracować. Dlatego tu jakby wszystkie siły przerzucacie na pracę, a ta uczuciowość gdzieś tam Wam schodzi na ten plan dalszy. No, każdy jest inny i każdy żyje według siebie. Oczywiście wszyscy mają do tego prawo. Ja Wam życzę wszystkiego najlepszego, aby się spełniły wszystkie Wasze marzenia, jakiekolwiek tam macie. I do usłyszenia. Dziękuję bardzo.